Bonjour, ça va, późne co prawda, ale z dobrymi wieściami. Magda Fręch w pierwszej rundzie eliminacji pokonuje Shuai Peng i zagrał wyjście w Doha. Kania, Paula oczywiście z partnerką swoją, czyli panią Soszyną, awansowały do finału sześćdziesiątki w Kairze. Niestety Wojtek Marek odpadł w ćwiartce singla na dwudziestej piątce w Glasgow, ale jeszcze została nam tam para walków Zielak. Będzie polskiego finału debla w Kairze, bo niestety Kasia Piter odpadła w półfinale z Aleksandrą Krunic. Za to na deseczkach deski Cup i czwóreczka półfinały wjeżdżają. U pani, pani Świerczyńska lepsza od pani Wierzbowskiej, gładko sześć trzy, sześć jeden. I to jedyna Polka, która zagra w półfinale. U panów e, trzech króli e, doszło do półfinału, czyli David Taczała, Piotrek Pawlak i Jasza Szajrych. I no hitowo zapowiada się pojedynek Piotrusia Pawlaka z Jaszą Szajrychem, bo tylko jeden z nich awansuje do finału, więc na pewno jeden Polak w finale. Myślę, że pewnie tak będzie, że z Davidem Taczałą, no ale on musi jeszcze wygrać swój półfinał. Więc zapowiada się jutro ciekawe meczycho na deseczkach. I oczywiście para Kubot Melo w połóweczce w Rio Open i zagrają z Gaio i Caruso, to kwalifikanci, więc jest szansa bardzo duża na finał pięćsetki w kraju Brazylijczyka, który jakby nie było jest gospodarzem. Na dzisiaj, moi drodzy, to bang, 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 bang.